Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj we świątecznym vlogu na kanale. Mamy dzisiaj Wigilię Bożego Narodzenia 2023 i mamy święta i mamy w końcu śnieg. Bardzo dawno nie było śniegu w święta, więc w końcu jakaś taka sceneria świąteczna zawitała do hodowli ZdW. No i jako pierwsze widzimy tutaj kuraki, koguta i kury. Tak się one tutaj prezentują w świątecznej atmosferze na hodowli ZdW. Ale no, przejdźmy do królików. Jako pierwsze widzimy tutaj trzy samce srebrne belgijskie. Pierwszego samca srebrnego belgijskiego. Tutaj drugiego. I trzeciego. Tutaj widzimy trzy samice. Srebrną samicę belgijską, samicę srebrną belgijską drugą i samicę brązową belgijską. Przejdźmy teraz do samic. U samic mamy młode króliki, które się niedawno urodziły, ale już wyszły z gniazda, wyszły, już mogą, już się kicają normalnie. Tak się one tutaj prezentują. U tej samicy mieszańca srokacza niemieckiego. Tu są te młode. Urodziły się jakieś 2 tygodnie temu. A tutaj widzimy samicę, która sobie pije wodę. Tutaj mamy samicę mieszańca Belga. Tak się ona tutaj prezentuje. Na razie jest kotna, ma się okocić 7 stycznia. No i tutaj kolejną samicę, która też ma się okocić 7 stycznia, jest to samica srokacza niemieckiego. I druga samica srokacza niemieckiego ma się okocić 13 stycznia. Także to było na tyle w tym świątecznym vlogu. Chciałem wam życzyć, widzowie, wesołych świąt. I żebyśmy się zobaczyli w kolejnych vlogach. Dziękuję wam bardzo za subskrypcje, jakie mi dajecie, jakie dajecie mi wsparcie po prostu komentując te filmy. Dzięki jeszcze raz za to wszystko i widzimy się w następnym vlogu.